Proszę Państwa, z przyjemnością informuję tych z Państwa, którzy są zainteresowani wejściem w posiadanie książki mojej i pana Jarosława Kornasia Kulisy wojny na Ukrainie, że promocja została przedłużona do dwudziestego szóstego października. Promocja polega na tym, że jak ktoś postawi kawę, znaczy buy coffee, płacąc osiemdziesiąt złotych, to dostanie książkę z dedykacją. Wiem, że niektórzy z Państwa się zżymają, że to jest cena dosyć wysoka. Nie przeczę, ale ona obejmuje również koszty wysyłki. No i pewną kwotę wsparcia dla wydawnictwa CapitalBook, bo to właśnie taki właśnie cel jest tej promocji. Więc jeżeli ktoś z Państwa uważa, że warto wesprzeć, to jest również forma wsparcia. Wydawnictwo CapitalBook to nie jest tylko taka komercyjna, że tak powiem, transakcja, ale forma wsparcia wydawnictwa CapitalBook i mojego kanału między innymi. No to gorąco do tego zapraszam. I jeszcze raz powtórzę, że do dwudziestego szóstego października ta promocja jest przedłużona. Proszę Państwa, wszystkich miłośników literatury, a zwłaszcza miłośników twórczości Józefa Mackiewicza, uprzejmie zapraszam na uroczystość wręczenia tegorocznej Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza. Uroczystość odbędzie się w Domu Dziennikarza przy ulicy Foksal w Warszawie dziesiątego listopada, początek o godzinie siedemnastej. Serdecznie zapraszam.
Proszę Państwa, jak tylko na odcinku polityki międzynarodowej napięcie spadło po y, ostatniej obsztorcówie, jakiej udzielił prezydent Donald Trump y, prezydentowi Zełenskiemu w Waszyngtonie, y, no to y, rozgorzała y, walka klasowa, co przewidział Józef Stalin, mówiąc spiżowe słowa, iż w miarę postępów socjalizmu walka klasowa się zaostrza. Rzeczywiście, proszę Państwa, waginet obywatela Tuska Donalda właściwie już chyba nie jest w stanie realizować żadnej polityki. Zresztą uprawianie prawdziwej polityki nasi umiłowani przywódcy mają surowo zakazane od naszych sojuszników. W związku z tym mogą tylko markować uprawianie jakiejś prawdziwej polityki. No i właśnie w ramach markowania prawdziwej polityki waginet obywatela Tuska Donalda postawił na przyspieszenie tak zwanych rozliczeń. O, rozliczenia, poważna sprawa, proszę Państwa. Właśnie aresztowany został, czy immunitet cofnięto wielce czcigodnemu posłowi Mejzie, który jest oskarżony czy podejrzany o to, że wyłożył dwadzieścia pięć milionów złotych na zakup złowrogiego Pegasusa, przy pomocy którego podsłuchiwany i podglądany był wielce czcigodny poseł Łajza. No i poseł Mejza przeciwko, znaczy poseł Łajza przeciwko posłowi Mejzie. Proszę Państwa, straszliwa walka klasowa tutaj się zapowiada, tym bardziej, że słyszymy, iż prokuratura wkroczyła do mieszkania wielce czcigodnego posła Mejzy i zajęła mu to mieszkanie. W ogóle tam mu wszystko mu pozajmowali na poczet tych dwudziestu pięciu milionów złotych. Proszę Państwa, tu widzimy selektywne podejście niezależnej prokuratury i niezawisłych sądów w sprawie pana Sławomira Nowaka. Niezawisłe sądy i niezależna prokuratura zachowały się wyjątkowo wyrozumiale, natomiast w przypadku wielce czcigodnego posła Mejzy to bardzo surowość tutaj demonstrują, surowość praworządności socjalistycznej, surowa ręka praworządności socjalistycznej. Początkowo tak było nawet w przypadku wielce czcigodnego posła Romana Giertycha, no ale potem widocznie ktoś starszy i mądrzejszy wyjaśnił niezależnej prokuraturze i niezawisłym sądom. Wiecie, rozumiecie, wy się odpieprzcie od wielce czcigodnego Romana Giertycha, to jest nasz człowiek i jak się od niego nie odpieprzycie, to będzie z wami brzydka sprawa. No i od razu, bo wielce czcigodny Giertych Roman został autorytetem moralnym, no i w tej chwili tam zdalnie kieruje rozmaitymi, znaczy nie tyle rozliczeniami, tylko tam donosami kieruje. Taki specjalny zespół tam donosicielski powstał. No tak się to kończy kariera narodowca z Ligi Polskich Rodzin i tak dalej, lidera młodzieży wszechpolskiej. No, sic transit gloria mundi, mówili starożytni Rzymianie, co się wykłada, że tak przemija sława świata. Ale proszę Państwa, w ramach zaostrzania się walki klasowej w miarę postępów socjalizmu mamy do czynienia nie tylko z rozliczeniami, bo to w ramach rozliczeń to i Naczelnik państwa Jarosław Kaczyński był przesłuchiwany jako świadek w sprawie wyborów kopertowych. No widać wyraźnie, że tutaj chwieją się fundamenty światów. Już chyba nie obowiązuje ta zasada konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą, że my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Waginet Donalda Tuska już nie wie, co chyba, chyba już nie wie, co, czym uwodzić swoich wyznawców, no bo tu tylko rozliczenia i bzykanko, tylko rozliczenia i bzykanko. Nawet Polskie Stronnictwo Ludowe już chyba odpuściło obronę interesów wsi i rolnictwa, no bo jak tu bronić interesów wsi i rolnictwa, kiedy na Reichsführer Ursula von der Leyen i Komisja Europejska solennie zatwierdziły umowę z Mercosura, poza tym koncerny amerykańskie i niemieckie na Ukrainie tutaj nie odpuszczą, nie będą się żadnymi popiskiwaniami Polskiego Stronnictwa Ludowego przejmowały, bo wiadomo, najwyżej tupną nogą i tu Władysław Kosiniak-Kamysz dostanie iskrówkę. Wiecie, rozumiecie, Kamysz, wy się tutaj nie pchajcie nosa między drzwi, bo wam przytniemy tutaj ten nohal i czym będziecie potem tutaj uwodzić swoich wyznawców. Także nawet na bzykanko Polskie Stronnictwo Ludowe poszło, licząc na to, że Sodomczykowie i Gomorytki trochę procentów mu napędzą w przyszłych wyborach, ale tu nadzieja płonna, bo gdzie tam Sodomczykowie i Gomorytki to wolą tam tych młodych, wykształconych z wielkich miast, a nie chłopów z tego, bo każdy jest chłopem wprawdzie, chyba że jest babą, no ale tutaj jest zawsze, preferencje się rozkładają trochę inaczej i tutaj Polskie Stronnictwo Ludowe, które szoruje po dnie teraz razem z partią dwa tysiące, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pana Hołowni, no już nie wie, co ma robić i chwyta się e, <laughs> rozmaitych takich tematów zastępczych jak bzykanko. No i proszę Państwa, tutaj chodzi o to, mam na myśli ustawę o osobie najbliższej, tutaj osoba najbliższa, no kto, kto z kim się bzyka, to chciałby zostać uznany, uznany, że tak powiem, oficjalnie za osobę najbliższą, dopóki nie zacznie się bzykać z kim innym. No i tutaj w związku z tym instytucje państwowe miałyby rejestrować te wszystkie, te, <laughs> te wszystkie pary, które tam bzykają się, wszystko jedno, czy od przodu, czy od tyłu. Proszę Państwa, to są poważne sprawy.
Książki Stanisława Michalkiewicza dostępne na capitalbook kropka p l.
A tymczasem, proszę Państwa, niezależnie od rozliczeń, bo to jest bzykanko, to jest jeden nurt programowy waginetu obywatela Tuska Donalda, a drugi to są rozliczenia, ale niezależnie od rozliczeń rozwija się inna tutaj dziedzina aktywności waginetu obywatela Tuska Donalda, mianowicie polowanie. Polowanie w ramach programu pilotażowego, o czym już mówiłem, waginet obywatela Tuska Donalda umieścił w areszcie wydobywczym rodaków kamratów, żeby sprawdzić, jaka będzie reakcja opinii publicznej. Ponieważ nie było żadnej reakcji, no to waginet obywatela Tuska Donalda został ośmielony i tutaj już następne polowania z nagonką urządza, między innymi na pana Roberta Bąkiewicza, no ale przede wszystkim na Grzegorza Brauna, na Grzegorza Brauna, któremu tyle tam zarzutów postawiła niezależna prokuratura, że to, proszę Państwa, no co prawda nie sto pięćdziesiąt cztery, tak jak rodakom kamratom, ale tam tyle tych zarzutów też wystarczy. No i tym bardziej, że te myślozbrodnie Grzegorza Brauna to są zagrożone, to poważne te tam konsekwencje. ósmego grudnia odbędzie się pierwsza, ma się odbyć pierwsza rozprawa. No zobaczymy, jaka będzie reakcja opinii publicznej na polowanie z nagonką urządzane przez waginet obywatela Tuska Donalda na pana Bąkiewicza i na Grzegorza Brauna. Jeżeli nie będzie żadnej reakcji opinii publicznej, no to prawdopodobnie waginet obywatela Tuska Donalda znowu pos-, po-, posunie się krok dalej. No i tu nie wiadomo, po kogo wtedy siepacze przyjdą. Proszę Państwa, tak to wszystko przewidział Janusz Szpotański, pisząc w Towarzyszu Szmaciaku, wkładając w usta generała Jaruzelskiego taką oto wypowiedź: nie płoszmy ptaszka, niech mu się zdaje, że naszej partii siły nie staje, aż o poranku za oknem dojrzy kontury tanku, potem na schodach usłyszy kroki, wnet się posypią piękne wyroki. No a od sypania pięknych wyroków to wiadomo, to już nie niezależna prokuratura, tylko niezawisłe sądy, proszę Państwa. No i tu niezawisły sąd, jak powinność swej służby zrozumie, no to będzie wiedział tam oficer prowadzący iskrówkę przekaże, wiecie, rozumiecie, niezawisły sędzio, wy tu przysolcie piękny wyrok tutaj temu Bąkiewiczu i temu Braunu, niech tam inni, kurcze blade, od razu mores poczują. No i zobaczymy, proszę Państwa, ale zdarzają się sytuacje wyjątkowe. Oto legendarny Władysław Frasyniuk jeszcze podczas, że tak powiem, fazy, kiedy to celebryci tam pikietowali granicę polsko-białoruską, bo to jeszcze było za ancien reżimu i wtedy do dobrego tonu należało pikietowanie granicy polsko-białoruskiej, dopieszczanie tych wszystkich migrantów i tak dalej. Tu pani reżyserowa nawet film nakręciła, taki Zielona Granica, aj, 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 aj. No i proszę Państwa, legendarny Władysław Frasyniuk też tam się włączył, do, podłączył się do spółdzielni, jak to legendarny. No i proszę Państwa, dopuścił się obrazy polskich sił zbrojnych, dopuścił się obrazy naszej niezwyciężonej armii. Od tamtej pory niezawisły sąd tam się mozoli nad tą sprawą i już powinien wyrok wydać, ale właśnie okazało się, że odroczył wydanie wyroku. Nie wiadomo, czy ad calendas Graecas, czy tam z jakimś terminem, to już nie mogłem się tam doczytać tego konkretu, ale proszę Państwa, oczyma duszy widzę, jak to podejrzewam, jak to, jakie rozterki musi przeżywać niezawisły sąd, no bo z jednej strony niby obraził legendarny Władysław Frasyniuk naszym, naszą niezwyciężoną armię i tu, ponieważ konsensus ponad podziałami w sprawach bezpieczeństwa występuje, no to powinien, powinna go dosięgnąć surowa ręka sprawiedliwości ludowej. No ale z drugiej strony Frasyniuk legendarny, jakże tu miałaby go dosięgać surowa ręka sprawiedliwości ludowej. No widzimy, jakie tu rozterki musi przeżywać niezawisły sąd w tej sprawie. Najwyraźniej odroczył wydanie wyroku w nadziei, że dostanie jakąś iskrówkę od kogoś starszego i mądrzejszego, który powie, wiecie, rozumiecie, niezawisły sędzio, wy tu wydajcie wyrok salomonowy, o taki tam, żeby tu wilk był syty i owca cała, bo inaczej będzie z wami brzydka sprawa.
Trzecia część kultowej książki dostępna na capitalbook kropka p l.